Siema widzowie, dzisiaj jestem na Dziadowej. Yy, no, to mój pierwszy odcinek z hop. Będziemy lecieć tam, dropik jest, nie wiem czy, czy widać. Bo tam, tam dalej malutka hopka. Tam dalej. No i tam taka traska malutka. Yy, no to co? Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby mój kanał się rozwijał. No i co? To będziemy lecieć chyba. Lecimy. U, dobra, no to lecę. Lecę. O. Ulala. Dobra. Lecimy. Teraz dłuższą traskę. Polecimy. Tutaj. I myk. Dobra, lecimy. Uuu, ale żem poleciał. Dobra, lecimy. Ulala. Tutaj myk. Myk, myk. Dobra, lecimy. Teraz tutaj z górki taką, ale trochę. Jak najszybciej. Myk, tutaj kolega próbował zbudować, jeszcze nie skończył. No. A tutaj takie ładne widoki. Lecimy. O, ale poleciałem. Dobra, jeszcze sobie tu zjedziemy szybciutko. O! Dobra, to by było chyba na tyle w tym filmie. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. I do następnego. Dobra, jeszcze wheelie dla widza. Dobra. Do następnego.